W niedzielę 16 kwietnia na terenie łowiska Centrum Brodnica odbyło się spotkanie integracyjne dla dzieci organizowane przez Piotra Pankowskiego i grupę Wędkarze z POJEZIERZA Brodnickiego. Było wspólne łowienie na stawach, zabawy z animatorem i integracyjne ognisko. Każde dziecko wyszło ze spotkania z paczkami gadżetów przygotowanych przez organizatorów. O idei wydarzenia mówili w rozmowie z nami Piotr Pankowski z grupy wędkarskiej oraz Joanna Rumińska, radna Rady Miejskiej w Brodnicy.
Witam wszystkich serdecznie na łowisku w Centrum Brodnicy, gdzie jest zorganizowane spotkanie integracyjno-zapoznawcze z naszymi najmłodszymi dziećmi, gdzie możemy się cieszyć spotkaniem. To znaczy, żeby oderwać ich od naszej wirtualnych przyjaciół, żeby zobaczyły, że kontakt z przyrodą, pobawienie się z rybami, trzymanie wędki w ręku jest o wiele fajniejsze niż siedzenie w domu przed komputerem, tabletem czy smartfonem. Niestety mamy czasy ciężkie, dzieci coraz częściej siedzą zamknięte w pokojach, a my, wędkarze z Pojezierza Brodnickiego, pragniemy właśnie ich z tego wyciągnąć, żeby zobaczyły, że jest coś innego i coś wspaniałego niż siedzenie w domu. My na dzisiejszym spotkaniu, jak widać, mamy ogrom zainteresowania. Są ryby, łowią amury, karpie, japonki i inne gatunki. Każde dziecko, które jest dziś, jest zadowolone, jest uśmiechnięte, jest szczęśliwe. Mam nadzieję, że każde, które opuści dzisiejsze spotkanie po zakończeniu, będzie nas wspominało bardzo długi okres, jak i da nam satysfakcję, że w następnym spotkaniu, które się odbędzie w najbliższym czasie, będzie jeszcze w lepszym gronie i większych uczestników, którzy pozwolą nam na cieszenie się razem z nimi.
A wsparłam, dlatego że poznałam pana Piotra i kiedy dowiedziałam się, że organizuje takie rzeczy, to nie ukrywam, że byłam niesamowicie zaskoczona, że człowiek jest w stanie, jedna osoba, poruszyć taką społeczność do takiego działania właśnie jak spotkania integracyjne dla dzieci. Jest to bardzo ważne, ponieważ to wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że nasze dzieciaki za dużo czasu spędzają przed ekranami, co powoduje, że są różnego rodzaju problemy, dlatego uwrażliwienie dzieci na to, żeby spędzać czas właśnie w taki sposób, aktywnie, łowiąc ryby, bawiąc się, integracja, spotykanie integracyjne, spotkanie na przykład przy ognisku. Fajnie byłoby, gdybyśmy byli w stanie zachęcić dzieciaki i młodzież, żeby spędzać w ten sposób czas.
Organizator dziękuje za wkład i zaangażowanie właścicielom łowisku Centrum Brodnica, sklepowi wędkarskiemu Katarzyny Arczyńskiej, firmie CBR Design, firmie Brico Marché, sklepowi Groszek przy ulicy Mieszka I, firmie Korsarz i Krzysztofowi Wiśniewskiemu, DJ-owi MCDance, Małgorzacie Jeziorskiej i rodzinom, które upiekły słodkości dla dzieci. Jako portal Klik Brodnica dla Was także dołożyliśmy swoją cegiełkę do tego wydarzenia i dziękujemy Piotrowi Pankowskiemu za możliwość wzięcia udziału.